Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z takim króciutkim, szybciutkim rozkładem z jednej karty. Twoja główna rzecz na 2024 rok. Czyli zobaczymy energię rzeczy, która w jakiś sposób będzie priorytetowa w tym roku, albo będzie się dość mocno wybijała ponad inne energie, które również w Twoim życiu w 2024 roku będą współgrały, znaczy nie współgrały, tylko będą istniały. Dobrze, moi drodzy, jeszcze tylko powiem, że cały czas możecie jeszcze u mnie po promocyjnej cenie zamawiać czytanie na relacje, czytanie też partnerskie, czyli pytacie o siebie i jakąś osobę. Nie musi być to wcale partner romantyczny, ale w głównej mierze może być. I takie jeszcze czytania, zamówienia na takie czytanie promocyjne, no jeszcze zbieram, dlatego że dopiero wczoraj wieczorem taką promocję ogłosiłam, więc jest to dość nowa promocja na Wasze życzenie, jakby nie było, bo prosiliście o taką. Więc jest oddzielny filmik na temat tej promocji nagrany, ale tutaj tylko powiem, że za 55 zł możecie zamówić ten rozkład relacyjny, rozkład partnerski. Wszelkie szczegóły są w tym oddzielnym filmiku na temat tej promocji. Dobrze, moi drodzy, teraz wybieramy kartę, która Was przyciąga najmocniej. Praktycznie, jak już tutaj mówiłam, to na pewno jakaś karta bardziej w oko już Wam wpadła i to jest właśnie Wasz wybór, ale jeszcze chwilę zostawię Was z tą decyzją, bo być może dopiero ktoś skupia się na tych kartach, więc czekamy jeszcze chwilę. No dobrze, jedynka. Wybraliście taką kartę, patrzymy z jednej karty, więc nie muszę tutaj zabierać pozostałych grup. Dwójka ognia, bardzo obiecująca karta, zaraz sobie powiemy, co na czytaniu kolektywnym ona chce nam powiedzieć. Pamiętajcie o tym, że czytanie kolektywne nie jest dla wszystkich, a poza tym przy czytaniu kolektywnym w sposób ogólny podchodzimy do kart, a nie w sposób taki prywatny, no bo to nie jest dla konkretnej osoby, tylko dla wszystkich osób, które wybrały jedynkę. Dwójka ognia mówi o tym, że jakiś mocny nowy początek przed Tobą. I teraz wiecie, no nowy początek sam z siebie jest tutaj określony, ale ten początek może być we wszystkim. I widzicie, no w czytaniu kolektywnym nie jestem w stanie powiedzieć, czy dla Ciebie nowym początkiem będzie super awans w pracy, czy po prostu poznanie osoby do relacji. Zarówno może być to i to dla kogoś, tak? Ale zdecydowanie w tym 2024 jeszcze roku Ty będziesz miał jakiś spektakularny, mocny nowy początek. Czyli taki nowy początek, który będzie dość wyrazisty w Twoim życiu, może w ten sposób powiem.
To może być nowy związek, to może być nowa praca, to może być przejście z punktu A do punktu B, czyli ze Szczecina przeprowadzasz się, nie wiem, do Zakopanego albo do Krakowa. To też może być wyjazd za granicę na stałe, to też może być przyjęcie pracy za granicą. Wiecie, no ja mogę tutaj mnożyć tych przykładów, przy nowym początku to możemy 150 podać. Natomiast chodzi o to, że w nowym początku najważniejsza jest nowa energia i u Was dość mocno ona się pokazuje, bardzo spektakularna będzie ta rzecz, która jako nowa w Twoje życie wejdzie, tak? Albo rzecz, albo osoba, albo zmiana, ale zdecydowanie w 2024 jakaś nowa rzecz przyjdzie bardzo mocno określona do Twojego życia, bardzo spektakularnie wejdzie w to życie i to będzie no takie mocne, tak? Mocne. Dobrze, czy to jeszcze możemy coś powiedzieć? W zasadzie to chyba nie, bo tak jak mówię, to będzie krótki przekaz. No pojedyncze jednostki wyjdą z relacji, tak? Wyswobodzicie się z relacji, które były dla Was więzieniem, które były dla Was toksyczne i w końcu jak gdyby poczujecie się jakby, nie wiem, łyk świeżego powietrza przez Wasze płuca przechodził. No takie troszkę metaforycznie wyszło, no ale jakoś mi tak przyszło do głowy. Więc moi drodzy, jakiś nowy początek, który będzie bardzo spektakularny, bardzo mocny, bardzo wyrazisty, jeszcze w 2024 roku Ciebie czeka, bo jeszcze tego nie ma, bo my niby na 2024, który już jest, stawiamy, ale liczy się od momentu, jak robimy ten rozkład, czyli od dzisiaj, dzisiaj który jest 7.02, czyli od dzisiaj ten rozkład jest aktywny. Dobrze, zabieram jedynkę, żeby ona nam tutaj w kadr nie wchodziła. Przechodzimy do dwójeczki. Wybraliście taką przedziwną, ale przeciekawą i tajemniczą kartę, więc patrzymy w takim razie, co ta karta chce Wam przynieść. Moi drodzy, rydwan. Pomkniecie przed siebie jak strzała, jak to się mówi. Karta rydwanu mówi o odpowiednim uposażeniu, które może Cię bardzo daleko doprowadzić w 2024. Ogromna siła przebicia, ogromny potencjał na działanie, ogromny potencjał na to, że możesz praktycznie w tym roku, powiem Wam szczerze, że możecie w tym roku osiągnąć większość rzeczy, które chcecie. Dlaczego nie powiedziałam wszystko? No bo wszystkiego się nie da nieraz, wiecie jak jest. Ale większość rzeczy jesteście w stanie rzeczywiście sobie zorganizować i osiągnąć. Moi drodzy, nie będzie na Was mocnych. Jeżeli Wy sobie coś postanowicie, to tak będzie. To też może być w przełożeniu na manifestację. Wiadomo jak jest. W manifestacji potrzebna jest taka postawa. Ja wiem, że wygram, ja wiem, że osiągnę, ja jestem zdeterminowany, widzę cel i już biegnę sobie po niteczce do celu. No to jest naprawdę taka postawa, jaka tutaj w rydwanie mi się pokazuje. Jeżeli będzie przeniesiona na manifestację i na afirmację, to macie sukces gwarantowany. Więc powiem Wam szczerze, że karta rydwana mówi o tym, że No tutaj będą mocne energie przy Tobie. Mało tego, ktoś z Was może zorganizować sobie szerszą publiczność. I o co tu chodzi? O to, że nagle możesz stać się osobą popularną. Nie wiem w jakiej dziedzinie, bo równie dobrze możesz być popularny na studiach, wśród grupy studentów, gdzie na przykład coś zrobisz albo czymś zabłyśniesz. Jaki popularny, stricte popularny, chociażby w mediach, tak? Też takie osoby mnie oglądają, więc te osoby doskonale wiedzą, o czym mówię i właśnie tego typu też energia do Was przemawia. Natomiast, moi drodzy, Rydwan mówi też o tym, że wydarzy się dla niektórych dość spektakularna podróż i od tej podróży będzie dużo zależało, albo ta podróż przyniesie Ci bardzo duże profity. Nie wiem, jaka to podróż, wiecie, może być to podróż służbowa, że Ty jedziesz w celu zrobienia interesów i to się uda, ale równie dobrze może być to podróż, gdzie Ty sobie gdzieś tam jedziesz w celach wypoczynkowych, a nagle okazuje się, że z tych wakacji wracasz o niebo bogatszy, tak? Bo na przykład poznałeś tam fajnych ludzi, czy kupiłeś sobie coś, co jest dla Ciebie sentymentalne, czy zrozumiałeś coś na takim wyjeździe, tak? Wiecie, że wedle psychologów to my tak naprawdę dopiero odpoczywamy powyżej 150 km od domu. Dopiero ta odległość daje nam możliwość odpoczynku. I tak się nieraz zastanawiałam z niektórymi osobami, z którymi rozmawiałam na ten temat, bo niektórzy ludzie mówią, aha, 150 km, a ja mam działkę 103 km od domu, czyli to nie działa, tak? I tak się zastanawialiśmy, czyli co, od 150, a jak ktoś ma 100 km do swojej jakiejś tam altany działki, to nie, to już nie wypocznie, tak? No nie wiem, tak, takie były badania i tak uznano, że właśnie taki określnik im wyszedł. Natomiast generalnie ile byście nie byli od domu, ta podróż będzie po prostu udana. Ta podróż będzie jakaś taka dla Ciebie rozwijająca. Być może zrozumiesz coś poza domem, jak wyjedziesz. Wiecie, jak zmieniamy energetykę miejsca, no bo przecież jadąc na wakacje zmieniasz energetykę miejsca, zmieniasz otoczenie, wtedy naprawdę inaczej Ci się w głowie układa. Przede wszystkim jesteś w innym miejscu, masz te myśli zupełnie inne, jesteś wśród innej energii, wśród innych ludzi, w innym miejscu. Wiecie dobrze, że miejsce też na nas działa, miejsce też ma swoją energię. Ludzie, którzy są w tamtym miejscu, też mają na nas wpływ energetyczny. Więc to wszystko już ma inne warunki do myślenia, do wniosków, do jakichś tam przemyśleń życiowych. I rzeczywiście z takiego wyjazdu możesz przyjechać o niebo mądrzejszy na swój własny temat, tak? Nagle dostaniesz olśnienia, nagle dostaniesz przebudzenia. Nie bez powodu, jeżeli ktoś ma nieraz jakiś problem, mówi, muszę się odseparować, muszę wyjechać, muszę pobyć sam. No jednak to pomaga, prawda? Jednak to pomaga zetknięcie się sam ze swoimi myślami. Więc moi drodzy, to było dla dwójki.
Naprawdę, nie ma na Was mocnych w tym roku, jesteście jak strzała w działaniu. Dobrze, trójeczka. Wybraliście rybki. Patrzymy, co te rybki będą chciały Wam przedstawić do naszego rozkładu. O, patrzcie, trójka ognia weszła. Szeroki wydźwięk ma ta karta, ale dobrze, w takim razie powiem wszystko, co tutaj widzę. Przede wszystkim romanse, spotkania romantyczne. Możesz chodzić na randki, możesz sobie flirtować, możesz tak naprawdę być zapraszany na jakieś tam spotkania romantyczne. Jeżeli jesteś singlem, to uważam, że trójka ognia jako najważniejsza taka energia tego roku to będzie po prostu randkowanie, jakieś romantyczne spacery, pójście do kina i tak dalej. No, wchodzi tutaj taka energia, moi drodzy. Jeżeli to jest energia randkowania, to to powiedziałam, ale równie dobrze może być to randkowanie z konkretną i jedną tylko osobą. Więc wiecie, generalnie możecie być nakierunkowani w tym roku na osobę, która Wam się spodoba i Wy spodobacie się jej. I to jest właśnie ta energia. Natomiast trójka ognia mówi też o tym, że no oczywiście romans też, wiadomo, ta karta też pokazuje jak gdyby relację dochodzącą, tak? Wiadomo, o co chodzi. Natomiast trójka ognia mówi też o tym, że poznacie fajnych ludzi w tym roku. Jeżeli jesteś osobą w typie samotnika albo przesadzasz z tą samotnością i chcesz wyjść ze swojej jaskini w tym roku, no to naprawdę Ci się to uda, bo widać Twoje takie przetarcie szlaków, tak? Ku innym ludziom, ku towarzystwu. I powiem szczerze, że osoby, które gdzieś tam zalegały w domu i nie wychodziły z tego domu za często, nagle wyjdą do ludzi w różnych formach, czy to jakieś wernisaże, czy jakieś, nie wiem, festyny, czy jakieś zorganizowane grupy. Tutaj wychodzisz do ludzi, po prostu idziesz do ludzi, bo już czujesz, że potrzebujesz i zmienia ci się totalnie energetyka i możesz bardzo dużo fajnych ludzi poznać w tym roku, tak? Natomiast jeżeli jesteś osobą, która nie ma problemu z wychodzeniem z ludźmi i nie masz też problemu, żeby tych znajomych mieć wokół siebie, bo możesz być na przykład duszą towarzystwa albo połowiczną duszą towarzystwa, już tak to nazwijmy, czyli nie jesteś jakimś tam nie wiadomo jakim liderem w tych towarzyskich sytuacjach, ale też nie jesteś gdzieś tam z tyłu. Czyli taki normalny jesteś, tak, pod tym względem. No to tutaj jest powiedziane, że w tym roku możesz poznać nowych ludzi, tak? Mimo że tych ludzi już możesz wokół siebie mieć sporo, to i tak tutaj nowe osoby do Twojego życia przyjdą. Moi drodzy, też dla niektórych tutaj czuję, że odrodzi się miłość w Waszym związku. I raczej mi to tutaj pasuje do osób, które już dość długo są ze sobą, nawet może i małżeństwa. I tutaj nagle zrobicie coś takiego albo wpadniecie na taki pomysł, że uzdrowicie albo energetycznie jak gdyby uaktywnicie na nowo energię między Wami, Waszego małżeństwa, Waszego długoletniego związku, czyli odrodzenie uczuć, można powiedzieć. Odrodzenie energii w związku i dość dobrze to wygląda, dlatego że możecie na nowo jak gdyby zapałać ogniem do swojego partnera, ale tak jak mówię, tutaj bardziej mi to odpowiada energetycznie, czuję osobom, które są w długich relacjach. No bo jeżeli jesteście w krótkich, no to po co Wam tutaj odgrzewać ogień, jak ten ogień jest, prawda? Więc generalnie takie też tutaj widać dla Was scenariusze. Dobrze, czy jeszcze coś tutaj idzie do Was? Znaczy może się wydarzyć u niektórych z Was sytuacja, gdzie Wy poznacie się na ludziach, których macie wokół siebie i zobaczycie, na kogo możecie tak naprawdę liczyć, a na kogo nie. Czyli może się wydarzyć sytuacja, że będziesz potrzebował pomocy, albo że tak naprawdę będziesz potrzebował jakiegoś wsparcia, tak? I okaże się, że być może pomogą Ci osoby, po których byś się w ogóle tego nie spodziewał, a na przykład nie do końca pomogą Ci ludzie, którzy na przykład zawsze pierwsi w kolejce deklarowali się, że oni pomogą na pewno. Więc wiecie, tutaj możecie poznać się po prostu na ludziach wśród swoich najbliższych tam otoczenia, prawda? Może się okazać, że no wiecie, jak to się mówi, że prawdziwych przyjaciół nie powiem, że poznaje się w biedzie, tylko prawdziwych przyjaciół poznaje się w odpowiednich sytuacjach, przy odpowiednich warunkach. Więc tutaj rzeczywiście może być taki scenariusz dla niektórych z Was. No i w zasadzie to by było na tyle, czyli mamy trzy grupy omówione. Mówiłam, że to szybciutki, szybciutki będzie rozkład, nie ma tutaj co nie wiadomo ile mówić na temat jednej karty do każdej opcji. Moi drodzy, cały czas możecie, tak jak powiedziałam na początku filmu, zamawiać jeszcze te czytanie partnerskie po promocyjnej cenie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu oliana777@wp.pl. Pozdrawiam.